Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem, w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichszy spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju.
Proszę Państwa, kiedy w sześćset czternastym roku w Ziemi Świętej pojawili się Persowie jako nieprzyjaciele, którzy najechali na Ziemię Świętą, niszczyli kościoły, niszczyli obiekty chrześcijańskie, zabijali chrześcijan tam wtedy mieszkających, to Persowie, gdy dotarli do Betlejem nad y, głównymi drzwiami Bazyliki Narodzenia Pańskiego, zobaczyli niesamowite przedstawienie. Zobaczyli pokłon tajemniczych wędrowców ubranych w stroje perskie. I właśnie dlatego postanowili tego kościoła nie zniszczyć. Bazylika Narodzenia Pańskiego, ufundowana i wybudowana przez świętą Helenę, cesarzową, matkę Konstantyna, ostała się właśnie dzięki temu, że przedstawiono owych wędrowców w perskich strojach.
Magowie, którzy są bohaterami dzisiejszej Ewangelii, wiedzą doskonale, dokąd się udać, by spotkać nowonarodzonego króla żydowskiego. Jednakże w swojej wędrówce zachodzą do aktualnego króla żydowskiego, którym jest Herod, i ten chce się dowiedzieć koniecznie, w jakim miejscu przyjdzie na świat owo dziecię zapowiedziane przez, przez proroków. No i tak więc Herod zapytał arcykapłanów i uczonych ludu, które to miejsce, i od nich dowiedział się właśnie, że ma być to Betlejem Judzkie. Dlaczego Betlejem? Dlatego, że było to miejsce, które, w którym narodził się również wielki założyciel, znaczy może nie założyciel, założycielem był Saul, ale wielki przedstawiciel monarchii zjednoczonej, czyli król Dawid. Ponadto przytaczane są dzisiaj przez ewangelistę Mateusza słowa proroka, jednego z proroków mniejszych, proroka Micheasza. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichszy spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Dlatego też wszystkie drogi w tym czasie prowadziły do Betlejem.
To słowo magoi, które pojawia się w Ewangelii, niedokładnie wiemy, co oznacza. Czy oznacza astronomów, astrologów, mędrców, jakichś nadwornych doradców królewskich, bo może wskazywać na wszystkie te funkcje. Natomiast wiemy, że tradycja nadała owym wędrowcom, trzymajmy się może tego neutralnego terminu, wędrowcy, imiona. Każde dziecko pewnie od razu wypowie Kacper, Melchior, Baltazar. Proszę Państwa, skąd takie imiona? Mianowicie cały ten zwyczaj wziął się stąd, że kiedy kapłani odwiedzali domy, analogicznie do tego, co dzieje się akurat w tym okresie u nas w Polsce, tak zwana wizyta kolędowa, gdy kapłani odwiedzali domy, by pobłogosławić rodziny, by pomodlić się wraz z nimi, to mieli ze sobą ministrantów, podobnie jak dzisiaj. A ci właśnie kredą zapisywali na odrzwiach domu e, informację, że wizyta kapłana już tam się odbyła. Kiedy kapłan wychodził, e, pisano te trzy mm, literki K M B, a mianowicie pochodzą one, jest to tak zwany akrostych, pochodzą one od pozdrowienia, które kapłan skierował do mieszkańców domu. Dzisiaj najczęściej, gdy kapłan przychodzi, to mówi pokój temu domowi. W dawnych czasach, gdy mówiono po łacinie, wypowiadał formułę Christus mansionem benedicat. Niech Chrystus pobłogosławi ten dom. Imię Chrystusa nazwijmy to już jako imię własne, wypowiadano przez K. Christus Mansionem Benedicat. Trzy pierwsze litery tego wezwania K M B zapisywano na odrzwiach, a później, ponieważ zrodziła się tradycja, że owi wędrowcy byli królami, bo zapowiadano w Starym Testamencie, że królowie Tarszisz i wysp przyno, przyniosą dary, królowie Saby, Szeby złożą daninę. Odniesiono ten tekst właśnie do pokłonu owych mędrców przed Nowonarodzonym Jezusem. Nazwano ich królami, dlatego zwróćmy uwagę, jak sprytnie dobia- dobrano później imiona. Z tego K M B, Christus Mansionem Benedicat, utworzono Kacper, Melchior, Baltazar i wszystkie te imiona związane są z dworem królewskim. Otóż Kacper pochodzi od perskiego Gaspar, a Gaspar oznaczał takiego zwierzchnika nad skarbcem królewskim. Melchior pochodzi od hebrajskiego Melech, oznaczającego król. I wreszcie Baltazar pochodzi od greckiego Basileus, również oznaczającego króla. Mamy więc w tych trzech imionach konotacje królewskie.
Warto zwrócić również uwagę na liczbę naszych mędrców ze wschodu. Mianowicie w naszej tradycji utarło się, że jest ich zaledwie trzech. W różnych tradycjach kościołów wschodnich jest ich więcej, czy to sześciu, czy dziesięciu. Jest to uwarunkowane oczywiście apokryfami, które wspominają nam o tej tradycji. Natomiast, no właśnie, dlaczego w naszej tradycji utarło się, że jest ich trzech? Ponieważ przynieśli trzy dary i każdy z tych darów miał, odnosił się do konkretnego momentu czy konkretnej godności Pana Jezusa. Zwróćmy uwagę, mędrcowie, mędrcy, przepraszam, przynoszą Panu, Panu Jezusowi złoto, które jest symbolem godności królewskiej. Przynoszą kadzidło. Wiemy, że w świątyni jerozolimskiej był ołtarz kadzenia, na którym składano właśnie kadzidła i te, unosząc się w górę, symbolizowały modlitwy narodu wybranego. Innymi słowy, kadzidło jest wskazaniem na godność boską Pana Jezusa. No i mamy jeszcze mirrę. Mirra, która jest wonnym olejem, którym bardzo, bardzo drogim, którym namaszczano również niekiedy ciała zmarłych. Wobec tego mirra jest wskazaniem na mękę Pana Jezusa, na Jego śmierć. Stąd też trzy dary i trzy osoby, które te dary przyniosły. Niektórzy Czynią tutaj takie pewne żarty na ten temat, mówią, że gdyby to były trzy królowe, na pewno zaopatrzyłyby Pana Jezusa w dary nieco praktyczniejsze, jak pieluszki, jak wygodne, wygodne, miękkie szatki i pościel. <laughs> Także rzeczywiście te dary mędrców, którzy przyszli do Pana Jezusa oddać Mu pokłon, wydają nam się niezwykle niepraktyczne, jednak z teologicznego punktu widzenia jak najbardziej są istotne.
Nie znamy dokładnie tożsamości owych wędrowców, nie wiemy, czy byli królami, ale wiemy jedno, że składają przed Jezusem królewski pokłon. To oznacza, że w nim samym uznają króla. Ten pokłon w języku greckim nosi nazwę proskynezis. Czasami używamy spolszczonego słowa proskyneza. Proskyneza polega na tym, że ktoś nie tylko klęka przed władcą, ale także czołem dotyka ziemi. Taki pokłon stosowany był na dworach królewskich. W związku z tym mamy pewność co do jednego. Widzimy, proszę Państwa, że tutaj pojawia się cała masa znaków zapytania odnośnie tego opowiadania, ale wiemy jedno. Wędrowcy byli poganami i przed Jezusem składają królewski hołd. A to daje nam przesłanie całego opowiadania. Jezus, nowonarodzony, jest nie tylko królem żydowskim, ale królem również pogan, a więc królem całego świata. Zachęca nas więc to dzisiejsze opowiadanie, abyśmy i my, my wzorem tych wędrowców oddawali swoim życiem pokłon Jezusowi.